Dobrze, moi drodzy, spędziłem trochę czasu przy tej rzeźbie. Ustawiałem, kręciłem i otworzyły nam się drzwi wreszcie. Tak to powinno wyglądać. Już nie będę może tego ruszać. To po prostu wiecie, co najlepiej w razie czego, jak po każdym ustawieniu tego łba będziecie sprawdzać, czy pomieszczenie jest za wami otwarte. Nawet nie wiem, czy to nie jest jakoś, kto wie, kurczę, czy nie losowo. To czerwonooki łeb ma być zwrócony w waszą stronę. Przynajmniej tutaj mi tak wyszło. Więc idziemy. Pomieszczenie, nie wiem, jakiegoś kontenerowca? I mamy dwa pomieszczenia. Czekajcie, latam z tym shotgunem. Trochę czasu mi to zajęło. Całkiem zdjęcie Mary. Tego nawet nie chcę, nie chcę się w to wyposażać, chyba że nie będę miał po prostu innego wyjścia. Ale mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie. Czyli tak mamy te drzwi, tędy przy... Nie, nie, dwa pomieszczenia. To nie jest pomieszczenie? Czekajcie, co jest? A może jednak coś źle zrobiłem? Pomyślałem, że już sprawa załatwiona. Chyba trzeba dalej kręcić. Chyba trzeba dalej kręcić. Teraz nic nie ma. Nie, nie, nie. Hmm. Moim zdaniem chodzi o ten czerwony łeb. A czekajcie, do góry nogami? Nie. Czy do góry nogami? Nie. Po co włączasz mapę, gościu? <laughs> Chciałem powiedzieć łapę. Hmm. No to ci heca. Znowu włączyłem mapę. Hmm.
Ale jest tak samo. Nie, jest inaczej. Bo drzwi są teraz... Ja cię kręcę. Jedne drzwi są na ścianie, w ścianie, a drugie na podłodze. Czy musimy doprowadzić do sytuacji, kiedy... Hmm. To jest jeszcze inaczej. Czy ten łeb musi być najwidoczniej jakoś od... odwrócony? Kurczę, pomieszczenie... Aha, dobra. Czy układ pomieszczenia jest zależny od tego, jak będzie ułożony łeb? Odwrócony niebieski łeb odpada, odwrócony niebieski odpada. Odwrócony niebieski łeb odpada. Odwrócony zielony. Odwrócony żółty. No nie mogę się tu dostać. Come on. A, a. Czyli jaki łeb? Odwrócony zielony łeb, moi drodzy. Z ręką na, na ustkach. Kurczę, nie wiem, czy zapisywać, czy co. O. Dobra, idziemy. Like a boss, tak jak wcześniej. Nie wiem, co tam, co tam nas spotka. Maria. Pierwszy z trzech fragmentów, jakie pamiętałem. To wspominałem was, wam o tym.
You're alive! Maria, I thought that thing killed you. Are you hurt bad?
Not at all, silly.
Maria? That thing, it stabbed you. There was blood everywhere.
Stabbed me? What do you mean?
It chased us to the elevator, and, and then...
James, what are you talking about?
Just before, don't you remember?
James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else?
<laughs> You were always so forgetful. Remember that time in the hotel?
Maria?
You said you took everything, but you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there.
How do you know about that? Aren't you Maria?
I'm not your Mary.
So, you're Maria.
I am. If you want me to be.
All I want from you is an answer.
It doesn't matter who I am. I'm here for you, James. See? I'm real. Don't you want to touch me?
I don't know.
Come and get me. I can't do anything through these bars.
Okay. Stay right there. I'll be there soon.
Hmm. Pamiętałem ten fragment. Aczkolwiek jak go interpretować? O jakiej taśmie mówiła Maria? Czyli na przykład się wcześniej spotkali po śmierci Mary? W ten sposób James chciał jakoś zapomnieć o śmierci Mary, a że jego zdaniem Maria ją przypominała. Miał wrażenie, że z nią jest, że jest z Mary. Ale jakim cudem ona przeżyła? To w ogóle sprawiało wrażenie, jakby nic takiego nie miało miejsca, ta sytuacja z Pyramid Headem. Kurczę. No dobra, wychodzimy. Tyle pytań. To? Coś słyszę. Co to?
Jakiś bezpiecznik? Wire cutter. Czyli musimy wrócić i przeciąć, przeciąć ten drut na tych drzwiach. Zrobiło się cholernie cicho. E, dobra. Czyli tu widzimy to miejsce, po którym się <laughs> ganialiśmy z tym piramidogłowym. Planuję już tam wracać. Hmm, czekajcie. Hmm, to muszę... Tak, to naprzeciwko tego miejsca, w którym startowaliśmy, z, z którego startowaliśmy. I to, to jedno teraz z głównych pytań. Jaka jest relacja między Jamesem a Marią? I pytanie kolejne, gdzie jest Laura? A kolejne pytanie, czy czegoś nie pominąłem. Dobra. W gruncie rzeczy mamy ten nóż piramidogłowego. Teoretycznie nim moglibyśmy to spokojnie przeciąć. Ale w porządku. Czekajcie, może pójdę zapisać, co? Teraz mamy ciszę absolutną. Te momenty, tak, w idealnych momentach są te fragmenty, które kompletnie zbijają gracza z pantałyku, jak właśnie ten. Idealnie jest to rozmieszczone. Nie wiem, czy my spotkamy się teraz z tą Marią, czy to... Czy będzie piramidogłowy? Kurczę. Czy musimy dużo przejść, aby się tam dostać? Kurczę.
Ale ta teoria o tym, że James z Marią się spotkali wcześniej, tylko James o tym nie pamięta, coraz bardziej wydaje mi się wiarygodna. Dobra, mamy drabineczkę. Spróbujemy. Pamiętałem o tej, tej scenie spotkania z Marią, aczkolwiek nie pamiętałem totalnie, gdzie to się będzie odbywać. No, kurczę. Żebym ja się tutaj nie zagubił. Myśmy tędy przeszli. A to nie jest. Nie wracamy. Czekajcie. Gdzie my idziemy teraz? Kurczę, trochę się jeszcze zagubiony. No już mnie nie denerwuj. Tyle tych drabinek. Hm. Chyba tyle, no nie wiem. O cholera, fajnie. To jest kolejna drabinka.
A nic tu nie ma. Hmm. To odbijmy w tę stronę. Hmm. I w prawo. Do końca tego korytarza. Hmm. To tędy, to tu zaczęliśmy, tak? To było to pomieszczenie, przy... przycięliśmy drut. Dobra. To tu zaczęliśmy. Gdzie mamy iść? Hmm. Muszę patrzeć na mapę. To nie biegnijmy do końca korytarza, odbijmy w prawą stronę. Tu odbijmy. Jesteśmy tu. Ale to wyjdziemy do tego pomieszczenia, w którym byłem. Czy nie? Nie. Dobra. Tu nas nie było. Hmm. Tutaj mamy drabinkę. To tędy? Co za labirynt? O! Kurczę. Jaka perspektywa. Trochę przestałem się tak odzywać. Jestem rozemocjonowany. Trochę zaniepokojony. Obawiam się, kurczę, tego, czy ja się tu nie zgubię. Ale oby nie. Upiorny ten fragment.
O, jesteśmy jakby poza mapą. Ktoś tu jeszcze na nas czeka? Oho. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ktoś tam jest. Mm. Reload koniecznie. Eee, to jest chyba jakaś siatka. Dobra, czekajcie, to na razie tam nie idę. To jest jakieś kolejne zejście. Ja nie wiem, czy tam powinniśmy iść. Zobaczymy, czy tam nie ma jakichś drzwi. Jeśli nie, to trzeba będzie zejść po tej drabince. Nie ma, to po drabince. Dobra, niedługo zakończę swoją sesję. Ale jeszcze pograjmy. Schodzimy na górę? Schodzimy. To w kółko. A ciśnienie rośnie. A mi teraz w brzuchu zaburczało. To znak, żeby coś przekąsić. Jak wspominałem wcześniej, wczoraj nie jadłem obiadu. O kurde. Może przesadzam troszkę mm, z tym oszczędzaniem amunicji, ale taką mam skłonność w grach, że w, w ostateczności, dopóki mogę, oszczędzam amunicję i nie używam apteczek. Na razie mogę sobie na to pozwolić, ale po następnym opluciu będę musiał skontrolować sprawę. Cześć, czekaj. Fajny pomysł też z aktualizowaniem mapy. Każdy korytarz, który odwiedzimy, zostaje na mapę naniesiony.
I to rozwiązanie jest akurat fajne. A może i nie. Eee, ale takie miałem wrażenie. Czekajcie, jakieś pomieszczenie bez drabiny? Jezu, przez moment myślałem, że wyjście zniknęło. Albo raczej wejście. Mm. Mm. Tutaj? Chyba tak. A teraz się wydaje, że teraz na pewno jest ta mapa aktualniona. Kurczę! Mm, troszkę gorzej to wygląda. Weźmy apteczkę. O! To się w momencie, kiedy się podleczyłem. Tylko się podleczyłem i już coś takiego mnie spotkało. Ciekawe, jak długo będziemy łazić w tych korytarzach. Z reguły twórcy wiedzą, kiedy przerwać to szaleństwo i otoczenie zmienić. Że tak będzie i teraz. Czekajcie, kurczę. No chyba jesteśmy w jakimś dobrym miejscu. Wydaje się, że idziemy naprzód. Dobra, chyba tak. There's a newspaper on the ground. Bez pokryte krwią i ciężko przeczytać, co tam się znajduje. Pięknie to wygląda. Uh, the of a man later identified as Thomas or uh, może mieć ten Thomas na nazwisko Orozco, a wtedy mógłby być bratem Angeli. Ona się nazywa Angela Orozco. Age thirty-nine was discovered in the line, może in the lake, Toluca Lake?
Line, lane leżąc. Hmm. E, może chodzić. Cause of death is multiple stab wounds to the front of the neck. To jest sharp-edged weapon. A cały czas Angela miała przy sobie nóż. Czy to znaczyło, że to ona zrobiła? Rany kłute. Hmm. Considering the homicide. Tak, policja rozpoczęła sprawę. The fact the cash in was untouched. Mister Orozco miał ten or, pan Orozco miał etap częstego popijania i skłonności do przemocy. Policja podejrzewa that the motive, motywem morderstwa nie była kradzież, robbery of crime. Nie wiem, jak tutaj robbery. Hm. Ciężko mi powiedzieć, ale to chyba chodzi o e, brata Angeli. Jeszcze zejdę, wiecie co, na dół. Przejdę się tym jednym korytarzem. Rzucę okiem na mapę. Załatwimy tego przyjemniaczka, który gdzieś tam się kręci. O! Nie, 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 nie. Dobra. Fuck, piramido głowy, tego się nie spodziewałem. Kuźwa. Dobra, nie. To już tam nie chodzę. Ja cię kręcę, myślałem, że on tam jest. Dobrze, moi drodzy, to już przez te drzwi przejdziemy w następnym odcinku. Nie, to moja reakcja. Jest jakieś totalnie pokręcone. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Zakończę mą sesję, zrobię sobie, tak jak mówiłem, chyba tędy nie wlezie. Dwa, trzy dni przerwy i powrócę do Silent Hill dwa. I zobaczymy, co się będzie działo za tymi drzwiami, czy spotkamy się z Marią, czy też nie. A teraz, jeśli chodzi o mnie, przygotuję sobie coś do jedzenia i w razie czego to będzie chyba omlecik. Taki na słodko. Z jogurtem i z borówkami amerykańskimi. To będzie wyżerka. Trzymajcie się, moi drodzy. No, w razie czego życzę wam smacznego, jeśli coś będziecie jeść po obejrzeniu odcinka. Do usłyszenia. Dobrej nocy, dobrego dnia, dobrego wieczoru, w zależności kiedy ten odcinek oglądacie. I na pewno będziemy kontynuować przygodę z Silent Hill dwa. Trzymajcie się, cześć!